To bardzo ważna, strategiczna inwestycja dla gminy Staszów, ze względu na to, że pobudzi na pewno rozwój gospodarczy naszej miejscowości, pobudzi wzrost przedsiębiorców na naszym terenie.
Ta niemalże epokowa inwestycja, o której mówi burmistrz Kopeć, to port przeładunkowy w Grzybowie. Dziś burmistrz Staszowa podpisał umowę z wykonawcą pierwszego etapu zadania wartości trzydziestu ośmiu milionów złotych. Inwestycja zostanie dofinansowana w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z środków rządowych.
Inwestycja oczekiwana już od ponad dwudziestu lat, bo plany, jeśli chodzi o terminale czy przeładunek, były już i w Siarce, i prywatni inwestorzy próbowali to zrealizować. Nie udało nam im się w tamtym okresie. My od dziewiętnastego roku również próbowaliśmy zrobić najpierw komunikację z jedwabnym szlakiem, z Chinami, połączenie właśnie tej inwestycji. Niestety wojna ukraińska na Ukrainie pokazała, że inne priorytety. Dzisiaj ten port przeładunkowy będzie oknem na świat, jeśli chodzi głównie o Ukrainę i tamtą część Azji, mówimy, bo wojna też z pewnością się skończy niedługo, mam nadzieję. Również i ten port będzie wielkim szansą dla rozwoju właśnie tych obszarów, ale w szczególności dla nas. To są nowe miejsca pracy, wyjątkowo potrzebne w tym trudnym okresie, jaki teraz mamy.
Pierwszy etap to uzbrojenie w media prawie osiemdziesięciohektarowego terenu.
To jest budowa wszystkich układów komunikacyjnych, linii energetycznych, kanalizacji sanitarnych, wodociągowych, wszystko to, co jest niezbędne przedsiębiorcom. Oczywiście przebudowa ulic, dróg, które tam są na tym obszarze.
Zadowolenia z zadania nie krył wojewoda świętokrzyski Józef Bryk.
Jest to ważne wydarzenie dla naszej gminy, dla powiatu, dla województwa nawet, bo to jest pierwsza taka inwestycja w naszym województwie. Napędzi to z pewnością u nas rozwój gospodarczy nie tylko gminy, ale i okolic, bo to będzie budowa dróg dookoła, będzie, musimy się skomunikować z większymi drogami krajowymi, nie tylko wojewódzkimi, żeby ten port po prostu żył. Głównie mam na myśli zatrudnienie i rozwój całej infrastruktury dookoła, która będzie tego portu.
Podobnego zdania jak wojewoda są miejscowi przedsiębiorcy.
Te tereny, ten intermodalny port przeładunkowy, ten suchy port, to jest jak magnes, który będzie przyciągał inwestorów. Staszów dostanie tą szansę. Zawsze jest na mapie linia hutniczo-szerokotorowa, linia hutniczo-siarkowa. Tak się zaczynało ze Staszowem. Wszystkie miejsc, wszystkie miasta na, na tym szlaku skorzystały to mocno, Staszów nie. I wreszcie przychodzi czas na Staszów. I wierzę w to, kibicuję.
Inwestycja będzie wykonywana przez firmę Mirbud w systemie zaprojektuj, wybuduj. Czas realizacji to dwa lata. Wykonawca zapewnia, że zadanie odda w terminie.
Inwestycji prowadzimy w ciągu roku ponad czterdzieści. Od trzydziestu lat z powodzeniem realizujemy wszystkie infrastrukturalne budowy i nie tylko, bo i kubaturowe, i deweloperskie. Duże i mniejsze, wielkości zadania, także to nie jest dla nas pierwszyzną.
Samorząd Staszowa już planuje kolejne etapy zagospodarowania portu.
W drugim etapie tego zadania, mam nadzieję, uda się wykonać bocznice kolejowe i węzeł kolejowy wraz z azotami. A no kolejne etapy to już planowany wcześniej z Politechniką multimodalny port przeładunkowy, jak również budowa nowej bocznicy łączącej istniejące tory L H S P L K.
Jerzy Strzyż, S T V Info.